Wiele związków się rozpada. Kurdej Szatan w szczerym wyznaniu. Smutne. Basia Kurdej Szatan otworzyła się przed internautami na temat związków. Poruszyła bardzo wrażliwy temat zakończenia relacji. Takiej szczerości nikt się nie spodziewał. Zmiany u Basi Kurdej Szatan. Basia Kurdej Szatan należy do grona najbardziej rozpoznawalnych polskich aktorek telewizyjnych i teatralnych. Przez wiele lat była związana z telewizją polską, gdzie zagrała w popularnych serialach, m.in. M jak miłość i Zaraz wracam, a także prowadziła znane programy rozrywkowe, takie jak Kocham cię Polsko oraz Cudowne lata. W ostatnich miesiącach aktorka skupiała się na pracy scenicznej, a niedawno poinformowała także o zakupie domu w Hiszpanii. Co więcej, zaskoczyła internautów nagraniem, w którym opowiada o nowym projekcie i najważniejszej roli w jej karierze. Moi drodzy, podjęłam decyzję i przyjęłam pewną propozycję. Przygotowuję się do nowej roli. Nie jest to rola na scenie, też nie przed kamerą, ale wiem, że ta rola wymaga ogromnej odwagi. Jeszcze nie mogę za dużo zdradzić, natomiast jest to na pewno jedna z najważniejszych ról, jakie podjęłam w życiu. Wracam do was wkrótce, wyznała. Teraz natomiast podjęła wrażliwy temat uczuć. Podjęła się powodów zakończenia relacji. Małżeństwo Basi Kurdej Szatan. Małżeństwo Basi Kurdej Szatan i Rafała Szatana od lat uchodzi za jedno z najbardziej zgranych w polskim showbiznesie. Para poznała się w 2011 roku podczas pracy w teatrze, a już w następnym roku wzięła ślub. Oboje są aktorami, dlatego często łączą życie prywatne z zawodowym, występując razem na scenie. Wychowują dwoje dzieci i chętnie pokazują w mediach społecznościowych codzienne, rodzinne życie, podkreślając znaczenie partnerstwa, humoru i wzajemnego zrozumienia. Nie brakowało u nich kryzysów, o czym otwarcie opowiadali. Różnie bywa, zdarzają się zakręty, zdarzają się trudne momenty. Zdarzało nam się, ale to przetrwaliśmy i w głębi czuliśmy po prostu, że chcemy być ze sobą, że mamy wspaniałą rodzinę, że nie chcemy tego niszczyć i że się kochamy przede wszystkim, mówiła aktorka w jednym z wywiadów z 2025 roku.
Teraz natomiast gwiazda odezwała się do internautów w sprawie rozpadu związków. Zna przyczyny katastrof. Basia Kurdej Szatan o rozpadzie związków. Aktorka poruszyła temat nieszczęśliwych relacji w mediach społecznościowych. W nagraniu przeplatanym kadrami z jej mężem opowiedziała, co trapi współczesne pary. To wcale nie są burzliwe kłótnie. Kiedy ostatni raz faktycznie zauważyliście osobę, z którą żyjecie? Wiele związków rozpada się nie przez wielkie kłótnie, ale przez codzienny brak uważności. Kiedy skupiamy, redaktor, się na wadach, przestajemy widzieć człowieka, którego kiedyś świadomie wybraliśmy, a kiedy ostatnio zapytaliście, co teraz czujesz? I naprawdę, naprawdę chcieliście poznać odpowiedź. Później Basia Kurdej Szatan podzieliła się własnymi poradami na zdrowy i długotrwały związek. Czasem wystarczy podnieść wzrok z nad tych garów, obowiązków, pośpiechu, żeby zobaczyć te osoby. Wiecie, tak po ludzku dostrzec. To nie rozwiąże wszystkiego, ale może otworzyć przestrzeń, której brakowało wam od dawna. Jak widać po małżeństwie aktorki, sama z pewnością stosuje się do związkowych zaleceń.